Witam Was, oglądaczki i oglądacze mojego kanału CoJaWidze w U S A. Dzisiaj znowu pokaz takich pięknych furek, więc wbijam i Wam pokazuję. Hmm. Dzisiaj pewnie coś innego będzie. Jak żeście oglądali ostatnio, to, to było coś innego. A dzisiaj, proszę bardzo, taki pomarańczowy potwór. Może dam Wam to w pełnej okazałości. Fajne, fajne. Pobujałby takim czymś. <laughs> I jeszcze z tej strony. No piękne, to jest piękne. Proszę bardzo. Kolejne fajne bryczki. Też piękne. Dwie podobne Corvettki, ale, ale mi się bardziej chyba ta podoba. A wy? Co wam się bardziej podoba? Dajcie znaka. Proszę bardzo, tak te bestie z przodu wyglądają. Nie, mo-, moja jest ta po lewej. Bardziej mi się podoba. <laughs> Te takie no, nowocześniejsze to już... O, to jest jeszcze fajna. Proszę bardzo. No, cacy. Tutaj jest, myślałem, że może jakaś cena, ale nie. Bezcenna. Bezcenna, ale pięknie to wygląda. Środeczek też cacy. Kurczę. No pięknie to wygląda. Tu są wszystkie takie same. Raz, dwa, trzy. Ale one nie są takie już piękne. Ale pokażę wam w środeczku jednym. Pan tu sobie siedzi, a tutaj nikogo nie ma. Teraz ja sobie tu będę siedział. Tu są jeszcze fajne. Proszę. Pięknie odwalone. Kabriolecik, można sobie nawet poglądać. Pan ma pełną dokumentację. Kurde, no wszystko tu jest. sześćdziesiąty czwarty rocznik. No cacy. Ile na rybaju? sto. A nie, to coś kupował. No. <laughs> Super. Ta jest fajna jeszcze w takim kolorku. Patrzcie, jak to pięknie wygląda w środeczku. Drewienko, no cacy. Fajny lewareczek. Ten, to ma taki sam, nie, to ma taki. Silniczek, kurczę, cacy. Tak już bardziej nowoczesne wyglądają, no ale dobra, jedną wam pokażę.
Jedną wam pokażę taką nowoczesną w porównaniu do tamtej. Wolałbym tamtą. Proszę, takie piękne autko z, z konikiem na masce. No piękne. Kurde, czerwona skórka. Pięknie to wygląda, naprawdę.
From five to five, selling everything just to stay alive. Go float free like the whiskey in the bar.
To, to autko było na ostatnim filmie. Tu jeszcze jest coś fajnego. Takie coś. Patrzcie na ten silniczek. No cacy. W środku, kurczę, też elegancko, odpicykowane. Fajne ma, nie wiem czy widzicie, zapięcia na pasy. <laughs> Fajnie to wygląda. Z tyłu trochę jak Trabant. O, tam jest jeszcze taka czarna bestia. To było ostatnio, po prawej stronie też było to ostatnio. Tutaj Warszawa. Kurde, nagrywam, a nagrywam, a se nie włączyłem. Chciałem wam pokazać tą Warszawę jeszcze. Piękna, nie? Tutaj taki typowy krążownik. O, tam ma gościu fajny, wjeżdża akuratnie. Popatrzcie. To jest piękne. Klasyk. Pewnie jakiś pięćdziesiąty rocznik. Ile może da się zwieść? <laughs> O, proszę. Trumpik do sprzedania. Patrzcie, jak to pięknie, pięknie wygląda. O. Tu też taki piękny Fordzik. On jest... Nie no, cacy. Cacy, pokażę wam tak tylko. Tyle przeszłem, a tyle jeszcze przejdę. Chcę wam pokazać jeszcze tę bryczkę z tyłu. Pięknie, pięknie to wygląda. Myślałem, że pan mi się da przejechać, on mówi, że nie. Mówi, że muszę zacząć palić cygara, jak zacznę palić, to mi się da przewieźć. Pan ma z tyłu jeszcze, popatrzcie, drugie siedzenie dla mnie, mi właśnie rozłożył, mówi, żebym wskakiwał i jedziemy. Ale to później. Tu jest jeszcze fajna bryczka.
Got a young friends and a new way, but he's just too freaking old. And he dreams
Tak wygląda w środku. Nie no, spoko.
how the music made him happy.
O, tutaj już wjeżdża, wjeżdża jeszcze jedna bryczka. To jest fajne. To chyba było ostatnie, ale, ale fajny ma ten, fajny ma dzióbek. <laughs> Silniczek też ładny. Śmieszne, nie? <laughs> Proszę bardzo, jeszcze taki bagażniczek piękny. To nawet bagażnik, fotelik, można sobie tu usiąść. Kurczę, cacy. To tak wygląda w środku. Kurde, takie autko mi się podobają. Oldsmobile. A, to jest fajna bryczka. To normalnie płynie, to nie jedzie, to płynie. Patrzcie, pięknie to. Tu jest nawet podobny do sprzedania. Popatrzcie tu. dwadzieścia pięć tysięcy. sześćdziesiąty ósmy rocznik. Kurde. Proszę bardzo, jak to pięknie utrzymane. dwadzieścia pięć koła. Powiedzcie, czy to jest dużo, czy mało za taką furę. Tu jeszcze są fajne. Nie, te Oldsmobilki są piękne. To jest, kurde, to jest fajne, naprawdę. Kawał, kawał bryczki jest, naprawdę kawał bryki. Patrzcie, jak to jest piękne w środku. Kurczę. Cuda wianki można robić w takim aucie. <laughs> Patrzcie, jak to z tyłu wygląda. O! Tornado! Ten mi się bardziej podoba z prawej strony, a wy? Prawy czy lewy? Czy jeszcze może tamten? Nie, mi się zdaje, że ten jest piękniejszy. Tu jest jeszcze Chevy. Tu patrzcie, tu trzydziesty, kurde, trzydziesty czwarty rocznik, ja cię kręcę. Ale to ma lat. Oho, ho. Muszę większej, większej okazałości to zrobić. Czekajcie, tylko przetrę sobie ten. Dobra, bo miałem troszeczkę zabrudzony monitorek. O, ale to jest podobny Chevy, co tam był chyba. Nie wiem, z którego tamten jest roku. Ale coś w podobnym układzie. Tylko tamten ma tył inny chyba. Nie no, kurde. Cacy, jak to pięknie wygląda. Masakra. Ten też w sumie, ale Cadillaczek. O, właśnie. I ostatnio pod filmem tam mówiłem, że był Cadillac i nie wiem, czy go nie nagrałem, czy coś i tam ktoś pisał w komentarzu, że nie było go, także kolego, popatrz tutaj. Specjalnie dla ciebie jest Cadillaczek. Hm. Tutaj konik jedzie, czyli Mustang. Panie, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu. <laughs> Pięknie to wygląda. Cadillaczek macie jeszcze raz, Cadillaczka. Piękny. Chciałoby się aż wsiąść i odjechać. To jest jeszcze coś fajnego. W takim stanie innym troszeczkę. Ale to chyba jest tak specjalnie zrobione, nie? Popatrzcie. Tak na starodawno. Na starodawny styl. Styl. Tu już nie są takie utrzymane. O, pan wjeżdża, nie da mu. O, tu jest chyba kobra. Tak, idziemy zobaczyć tą kobrę, ale jeszcze przed kobrą jest Oldsmobilek taki starodawny. Też kalabryna piękna. On chyba ostatnio był. A to jest, co to jest? Jest kobra, czy nie jest kobra? Kobra. Kiedyś byłem w pierwszym chyba filmie w moim życiu, to była właśnie Kobra. Film. <laughs> Tyle lat już mam. Chyba. Hmm. Ale piękna ta kobra też jest. Śmignąłbym sobie nią. Proszę bardzo, nawet złomek jest. Fajne, nie? Złomek też pewnie ma już troszeczkę lat. Ciekawe ile. Zaraz się dowiem. Piękne. To jest piękne, naprawdę. Spytam się gościa, ile to ma lat. Pytam się gościa, ile to ma lat, on mówi spieprzaj dziadu, nie powiem ci. Nie, żartuję, nie ma gościa. To jest. Tu jest jeszcze fajny w zielonym kolorku. No, piękne też, odrestaurowane. Chociaż ktoś tu się nie popisał. O nie, to już farba, a może oryginalna i popękana. Pięknie, o. Tak wyglądają te auta jeżdżące. Pięknie to wygląda. Tu jest jeszcze coś w pomarańczu fajne. No, to pięknie też wygląda.
Mi by się taki kabriolecik sprzedał. Popatrzcie to. Ściągany daszek, składany. Kurczę, no pięknie to wygląda. Ale jak to pięknie utrzymane. Massacration. Tu jest otwarty. Otwarty daszek. To chyba kiedyś było. Wolałbym tego po prawej stronie. To troszeczkę już jest taki skorodowany. <laughs> Proszę, prosto, prosto z Wietnamu tu do nas przyjechał. Tu jest jeszcze coś ciekawego. Kurde, ten normalnie silniczek lśni. No pięknie to wygląda. W środku też pewnie to jest lśniące. Z drugiej strony, czekaj. Nie no, pięknie, pięknie utrzymane jest, naprawdę. To jeszcze jest kawał fury. Proszę, tu jest nawet opis, który to jest rocznik, siedemdziesiąty pierwszy. Patrzcie tu, pięćdziesiąt lat. O, pięćdziesiąt pięć lat to autko ma. W takim stanie, pięknie to jest. Tu już nowsze wersje. Tu jest jeszcze coś fajnego. No, takie śmieszne. Pozakrywane to jest wszystko, żeby nie poniszczyć. Nie, z tyłu jest, chyba nie, to jest coś w czasie, w czasie regeneracji, ale fajnie to wygląda. Hm. Śmiesznie to wygląda. Taki garbusik. Tam jest jeszcze fajna kabriolenka. Ogólnie dużo sprzętów tu jest fajnych. Dużo się powtarza. Tu jest jeszcze fajna Warszawka. Ta Warszawa już chyba była ostatnim razem. Ale ktoś nie oglądał, to wam po-, pokażę. Kurde, gościu pojechał, bym go podpuścił, to by dał mu troszeczkę. Warszawa tak wygląda. Dobra, wszystko wam chyba pokazałem. Popatrzcie tutaj, tak to wygląda z daleka. Jak chcecie w kolejnym tygodniu zobaczyć, co tu się zmieniło, to dajcie znać, to podjadę, wam nagram. A jak nie chcecie, to nie piszcie, to wam nie nagram. <laughs> Także pozdro. Pozdro i do następnego. Ludzie fajnie przyjeżdżają sobie tutaj, posiedzą, pogadają, powymieniają swoje teorie. No fajnie to wygląda.
Także, także ja Was pozdrawiam z tego pięknego miejsca. Tak Wam jeszcze to pokażę. No i do następnego.